Jednocześnie chciałem powitać naszych gości. Proszę tutaj pana dyrektora kopalni.
Niech wygra najlepszy. Zawody uważam za otwarte. Szermierka zawsze była obecna w Radlinie. Ja bardziej z opowiadań niż z autopsji, ale jeżeli możemy, to pomagamy i czego dzisiejsze zawody potwierdzeniem temu. No i cieszmy się, że tyle ludzi przyjechało, tyle młodzieży przed świętami do nas, do Radlina. Jest to również promocja miasta i promocja kopalni w tym 130-leciu istnienia tej kopalni w Radlinie.
Cieszę ogromnie, że zawsze w grudniu szermierka gości w Radlinie. Kiedyś to były turnieje Gloria Victis, teraz Puchar Polski, który jest tak jakby jedną z ostatnich eliminacji do Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata. Cieszy również, że nasz zawodnik jest na trzecim miejscu na liście i ma szansę na obie te imprezy jechać. Mam nadzieję, że dzisiaj potwierdzi swoje miejsce w czołówce. Ogromna radość z tego, że jesteśmy w stanie zaangażować we współorganizowanie tego turnieju zarówno miasto, jak i kopalnię, największy zakład w Radlinie. I bardzo się z tego cieszymy, a efektem tego jest już przyrzeczenie, że Barbórka nareszcie w szermierce wróci na Śląsk. W przyszłym roku będziemy organizatorem turnieju barbórkowego jako Pucharu Polski Seniorów. 76 lat już tutaj funkcjonujemy i mam nadzieję, że ta szermierka będzie tutaj zawsze kojarzona z Radlinem. Ukłon w kierunku naszych trenerów, którzy, no, ich praca powoduje, że tak wspaniale ten sport tu funkcjonuje. Również działaczy, bo nie jest sprawą prostą zgromadzić środki finansowe, niemałe środki finansowe, które pozwalają na uprawianie tego. Także naszym sponsorom serdecznie dziękujemy. No i polecamy się na przyszłość.